3, 2, 1.
Cześć!
Cześć! Weronika Witają Was w pierwszym po długiej zimie wiosennym odcinku Kuriera Akademickiego.
I Denis. To właśnie o początkach wiosny i o tym, jak do życia budzi przyrodę oraz motywację studentów opowiemy Wam tym razem.
Odwiedzimy także targi pracy Politechniki Poznańskiej, aby dowiedzieć się o ważnym studenckim temacie, jakim są staże i praktyki.
Ale żeby nie było za poważnie, powrócimy na moment do czasów beztroskiego dzieciństwa, a to za sprawą ulubionej towarzyszki zabaw wielu z nas.
Zainteresowani? Zapraszamy do oglądania.
Polacy z roku na rok coraz mniej czytają. Prawda, Denis? O tym, co wpływa na tendencję spadkową w czytelnictwie oraz jakim zainteresowaniem cieszy się ono wśród studentów, dowiecie się z materiału Klaudii.
Szymborska pisała, że czytanie książek to najpiękniejsza zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła. Jednak dane podane przez Bibliotekę Narodową nie wskazują na to, że Polacy lubią czytać. W zeszłym roku 38% przeczytało co najmniej jedną książkę.
Obawiam się, że niestety jest teraz tego coraz mniej, coraz mniej osób czyta, a do tego ceny książek też idą w górę, co dodatkowo jeszcze zniechęca.
Na spadek zainteresowania książkami może mieć wpływ wiele czynników. Jednym z nich jest brak czasu.
Tak, czytam, lecz jest to dosyć trudne, kiedy się jest na studiach i ma się już lektury obowiązkowe w cudzysłowie. Natomiast lubię czytać i jeżeli mam wolny czas, to bardzo lubię sięgnąć po książkę.
Poza tradycyjnymi książkami mamy do czynienia z wieloma innymi formami. Dzisiejszy świat dynamicznie się zmienia, co widać po pojawiających się na rynku nowych technologiach.
Zmienia się forma po prostu. Dużo jednak jest już teraz wersji elektronicznej, czy właśnie tą drogą, nie? Więc jakby książka papierowa rzeczywiście jest mniej wykorzystywana, a więcej. Natomiast jeżeli chodzi o samo czytanie tutaj w grupie studentów, to wydaje mi się, że nie jest to aż taka ogromna różnica.
E-booki i audiobooki są alternatywą dla książek tradycyjnych, ale czytelnicy też ewoluują. Ma na to wpływ m.in. technologia i nowe media. Nowe bodźce rozpraszają, a zmysły szukają ciągłych wrażeń.
Powstaje dużo takich nowych mediów bardzo absorbujących uwagę, jak na przykład TikTok i jeśli jesteś nastawiony na tyle bodźców tak szybko zmieniających się, to wydaje mi się, że potem coraz trudniej ludziom będzie skupić się przez dłuższy czas na jednej czynności, tak jak czytanie książki.
Jednak nadal są tacy, którzy nie wyobrażają sobie życia bez książek.
Myślę, że wraz z tym, jak zmieniają się potrzeby, zmienia się też biblioteka i to jest dość widoczne nawet w krótkich okresach czasu, więc z całą pewnością dopasowujemy się do zmieniających się potrzeb.
A te potrzeby są indywidualne.
To, co dzieje się aktualnie na świecie, typu reportaże czy literatura faktu.
I pozwala mi się to zrelaksować albo też właśnie zobaczyć, co się dzieje w tym momencie tak naprawdę na świecie z innej perspektywy, tak? Ludzi, którzy są tego bliżej.
No ja sobie nie wyobrażam <laughs> życia bez książek, ale książki w formie drukowanej. Jeżeli mam wybór elektroniczny, a drukowany, no to nie ma wyboru, bo korzystam po prostu z drukowanej.
Czytanie nadal jest jedną z form rozrywki i sposobem na zdobycie wiedzy. Jednak czy tendencja spadkowa będzie się utrzymywać? Tego dowiemy się w kolejnych latach. Dla Kuriera Akademickiego Klaudia Steffens.
Studia to jedno, ale w końcu trzeba przełożyć pobrane nauki na praktykę. Niestety poszukiwanie stażu lub miejsc odbywania praktyk nie zawsze jest usłane różami. Ułatwiło to 24. Targi Pracy Politechniki Poznańskiej. O nich w materiale Dominika i Huberta.
Sporo różnych opcji plus wiele darmowych fantów.
Na początku marca odbyły się 24. Targi Pracy Politechniki Poznańskiej. Wydarzenie od wielu lat stanowi dla studentów okazję do zdobycia informacji o aktualnej sytuacji na rynku pracy i daje możliwość nawiązania pierwszych kontaktów z potencjalnymi pracodawcami.
Targi pracy robimy po to, żeby był pomost pomiędzy studentem, absolwentem, a pracodawcą, żeby studentom łatwiej było wejść na rynek pracy.
Podczas 2 dni targów studenci szukali nie tylko ofert stażu na teraz, ale również czegoś więcej – firmy, która gwarantowałaby im rozwój po zakończeniu studiów. Właśnie z takim nastawieniem na wydarzenie udała się Zuzanna.
Głównie szukałam jakby stanowisk, które dotyczą mojego profilu i tak samo szukałam jakby firm, które będę obierała później jako miejsce pracy, ponieważ będę miała praktyki. I tak na początku myślałam właśnie, że to mnie pokieruje, żeby tu się przejść.
W tegorocznej edycji do udziału w targach zgłosiło się ponad 100 różnych firm z licznych branż. Firmy musiały również się w jakiś sposób wyróżnić i zwrócić uwagę studentów, przez co próbowały wykazać się kreatywnością, sięgając po niekonwencjonalne metody.
Mieliśmy konkurs taki technologiczny dla studentów. Mogli sobie podpowiadać na pytania typowo dotyczące naszego zespołu Automotive DevOps Studio, do którego właśnie rekrutujemy. Też myślę, że jakaś fajna opcja, żeby się bliżej poznać, trochę więcej porozmawiać.
A czy żeby dostać się na staż wymagane jest jakieś doświadczenie? Jak zapewniła nas Lucyna Żuraw z Enei, absolutnie nie.
Wymagamy jedynie otwartości, takiej gotowości do współpracy, bo dodam też, że to nie jest tylko tak, że to stażyści uczą się od naszych ekspertów, tylko my jako organizacja też uczymy się od młodych ludzi właśnie tej otwartości, odwagi w podejmowaniu decyzji.
Choć zdarzały się sytuacje, w których student staż znalazł już wcześniej lub na razie jeszcze wcale go nie szukał, nikomu to nie przeszkadzało. Na tegorocznych targach znalazło się miejsce dla wszystkich.
Wychowaliśmy się na różnych bajkach, serialach czy postaciach kultury. Każda z nich jest wyjątkowa na swój niepowtarzalny sposób. Jednak jedna zasłynęła na całym świecie, stając się ikoną. Mowa tu oczywiście o lalce Barbie. Jej prawdziwe oblicze poznacie w materiale Natalii.
Ikona mody, która mimo to parała się mnóstwem zawodów, ale przede wszystkim jest znana z różowego koloru. Barbie została zaprezentowana po raz pierwszy w 1959 roku na Międzynarodowych Targach Zabawek. Miała uosabiać nie to, czego od bawiących się dziewczynek oczekiwano, tylko to, o czym same marzyły.
Zajmuję się tym od dłuższego czasu, jest to moją ogromną pasją.
W Ameryce w latach 50. zakładano, że kobieta powinna się zajmować domem. Lalka Barbie pozwoliła młodym dziewczynkom porzucić te stereotypy i dostrzec, że mogą być kim tylko chcą. Opowiada nam o tym wieloletnia kolekcjonerka Paulina Jarysz, która użyczyła swoich zbiorów lalek.
Z Barbie to też się wchodzi całymi butami w ten świat. Jest wszystko. Są przyjaciele, jest chłopak, rodzina, są, nie wiem, imprezy, czy jest nauka, czy jest edukacja, czy jest sport, zabawa. Po prostu jest jak wielki świat, piękny.
Na lata 50. i 60. XX wieku przypada okres walki o równouprawnienie i zniesienie segregacji rasowej w Stanach Zjednoczonych. Niestety pierwsze lalki Barbie, które zjeżdżały z taśm produkcyjnych, nie wpisywały się w nurt tej walki.
Z tego co wiem, to nie było Barbie aborygenki na pewno. I ogólnie na pewno kraje Bliskiego Wschodu są pomijane.
Takie problemy szybko pojawiły się w wieloetnicznych Stanach Zjednoczonych. Jednak w Polsce Barbie uchodziła za marzenie dziewczynek w okresie PRL. Nie było można jej zdobyć tak łatwo.
Wymarzony prezent ubłagany od taty.
Wystawa jest dostępna do 30 lipca w Muzeum Sztuk Użytkowych w Zamku Królewskim w Poznaniu. Tak samo jak wystawa, to i lalka trafia do każdej grupy odbiorców.
Jest bardzo ciekawa, przedstawiono wiele interesujących modeli lalek Barbie.
Niesamowite, jak jedna lalka stworzyła cały nowy świat, który nie opiera się tylko na ścieżce kariery, ale też i na marzeniach, w którym każdy może być kim chce. A jak wiemy, wolność zaczyna się tam, gdzie my zaczynamy być sobą. Więc może stwierdzenie, że widzę świat przez różowe okulary, nabierze nowego, pozytywnego sensu? Dla Kuriera Akademickiego Natalia Krzysztoń z Barbie.
Już niedługo kożuchy i puchowe kurtki trafią do szafy na długie miesiące, a za to wyjmiemy sukienki i koszulki z krótkim rękawem. A to wszystko zwiastuje wiosna. Ta meteorologiczna i kalendarzowa już trwa. A jaki to ma wpływ na studentów? O tym w następnym materiale.
Kojarzysz może marzannę, topienie marzanny i tak dalej?
No oczywiście, że tak.
Wiesz, co ona symbolizuje?
Znaczy wydaje mi się, że symbolizuje to, że sam fakt, że my ją topimy, to kończymy to, co jest złe.
Jakbyś miał mógł wymienić, załóżmy takie trzy gatunki roślin, które twoim zdaniem kwitną na wiosnę.
Taki pierwszy taki polski kwiat to myślę przebiśniegi. To jest taki kwiat, który mi się kojarzy, który właśnie pierwszy po tej zimie się pojawia.
Kwitnąca wiśnia najbardziej.
Bratki, to co ostatnio usłyszałem od mojej babci.
Wymień takie trzy gatunki jeszcze zwierząt, które budzą się na wiosnę albo przylatują.
Bociany? Niedźwiedzie? <clears throat> Nie wiem, co jeszcze się budzi na wiosnę.
Wiesz, skąd się wzięła słowo wiosna?
Nie, nie mam pojęcia.
Nie wiem, dlaczego patrzę w kamerę.
Mateuszowi ewidentnie udzielił się stres, co dziwne, bo możecie go znać z naszego programu bardzo dobrze. Wielokrotnie informowaliśmy o filmowych działaniach Mateusza, ale tym razem stanął przed kamerą, a nie z nią w ręku.
W zapisie!
Mateusz zgłosił się do programu studenckich pasji organizowanych na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa.
Bo już w tamtym roku myślałem, czy można się nie zgłosić, ale już chyba było za późno. No i zobaczyłem, że dosyć są to ciekawe pasje i tak pomyślałem, że no, całkiem ciekawe i fajnie, że na uniwersytecie dzieją się takie rzeczy.
Program jest organizowany od 2020 roku. Wówczas władze wydziału zorganizowały plebiscyt, aby zaktywizować studentów, którzy zostali zamknięci w domach przez pandemię. Lockdown został zniesiony, ale przedstawiciele wydziału dalej chcą poznawać pasje studentów.
Zdarzają się rzeczy, o których byście, no, wydaje się, nie wpadli. Bo chociażby doktor...
Mówi Maciej Skrzypek z Biura Informacji i Promocji Wydziału.
Są to naprawdę niecodzienne dyscypliny sportu, ale także rekonstrukcje historyczne, czy chociażby nasz student, który jest fanem astrologii, co na studiach na naszym wydziale mogłoby się wydawać niecodzienne, mamy kogoś, kto częściej spogląda gwiazdy niż w ziemię.
Na stronie internetowej wydziału jest otwarty formularz, w którym studenci mogą zgłosić swoje pasje. Zwycięzcy plebiscytu zostaną bohaterami reportażu nakręconego przez studentów.
To już wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Zachęcamy więc do korzystania z pogody, spacerując w poszukiwaniu oznak wiosny albo do sięgnięcia po książkę.
Po więcej treści niezmiennie zapraszamy na nasze media społecznościowe, na Facebooka, Instagrama oraz YouTube'a.
Pamiętajcie, że działamy także na TikToku. Zostawcie tam po sobie polubienia oraz komentarze.
A tu widzimy się już za 2 tygodnie.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!